Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo mi miło także powitać mojego gościa, Andrzej Radomski, europejski lider odszkodowań. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło. Czy w ELO zajmujecie się szkodami rzeczowymi, czy innymi szkodami?
Generalnie zajmujemy się, można powiedzieć, wszystkimi szkodami, szkodami osobowymi, ale również szkodami rzeczowymi, zwanymi inaczej majątkowymi, tak? To są szkody, kiedy tak zwane szkody na mieniu, kiedy ktoś doznaje utraty czy zniszczenia takiej szkody, ponosi stratę materialną. Także tak, zajmujemy się. Najczęściej taka szkoda materialna dotyczy uszkodzonego pojazdu w wyniku kolizji, wypadku, czy chociażby jakichś zdarzeń losowych, jak pożary, zalanie nieruchomości. Tak? To najczęstsze są takie sytuacje.
A jakby na przykład studio mi się zaczęło palić?
Jak najbardziej. No zakładam, że masz ubezpieczone, bo to jest podstawa.
Mam.
Tak, ubezpieczenie to jest najważniejsza rzecz w tej sprawie.
Oczywiście. Czyli takimi szkodami także. Czy za taki pożar trudno byłoby otrzymać odszkodowanie?
Wiesz, wszystko zależy od wielu czynników. No, to już powiedzieliśmy. Najważniejsza rzecz, żeby ta była polisa ubezpieczeniowa, aczkolwiek ona nie do końca wyklucza, tak, uzyskanie takiego odszkodowania. Tu byłoby ważne ustalenie, z jakiej przyczyny, czy nie z winy kogoś może, tak, innego powstała taka szkoda. To też jest możliwe. Oczywiście to są dosyć rzadkie, rzadkie przypadki, ale na pewno punktem wyjścia jest polisa, jest dobry kosztorys po takim zdarzeniu, po takim pożarze, tak, wykonanie dokumentacji zdjęciowej, no i przede wszystkim profesjonalny kosztorys.
Jak się zawiera umowę, polisę ubezpieczeniową, to oferta jest zawsze super, firma jest najlepsza i tak dalej, i tak dalej, a później jak przychodzi do wypłaty odszkodowania, to wiele osób myśli, no dobra, wypłacą, nie wypłacą, taka loteria trochę.
Generalnie tak, powiem, no tu chyba nikt nie jest bez winy. Nie czytamy czegoś takiego jak OWU, czyli ogólnych warunków ubezpieczenia. I to też jest wina przedstawicieli ubezpieczyciela, którzy nie informują o pewnych czy wykluczeniach, czy pewnych zapisach, które mogą tak w takich sytuacjach okazać się, że takiego odszkodowania możemy nie otrzymać. Ważne też jest, że powinniśmy wykonywać okresowe przeglądy budynków, tak, kominiarskich, elektrycznych. To też są ważne rzeczy, bo często te pożary powstają w wyniku tak gdzieś nie zatkanego komina, czy jakiegoś zwarcia instalacji elektrycznej, tak. To też ma wpływ później na decyzję taką czy inną ubezpieczyciela.
No ale ELO całkiem nieźle sobie radzi, jeśli chodzi o odszkodowania i uzyskiwanie kwot wyższych niż na przykład ubezpieczalnia przyznała.
Ja powiem tak, według mnie 90% decyzji, które wydaje ubezpieczyciel, jest po prostu zaniżonych, tak? Czasami są to może kwoty niewielkie, ale czasami sięgają dziesiątek albo setek tysięcy złotych i ubezpieczyciel wynajduje różne kruczki, żeby nam tych pieniędzy nie zapłacić albo zapłacić ich po prostu mniej. Dlatego specjaliści, kosztorysanci, osoby, które mają taką wiedzę i oczywiście mamy pełną dokumentację i wczytujemy się w te szczegóły, które pominął ubezpieczyciel, tak? No dla przykładu mogę podać tak kosztorys ubezpieczyciela na przykład po pożarze, czy nawet jakimś dużym, na przykład nie obejmuje odbudowy czy utraty zniszczonej instalacji wodno-kanalizacyjnej czy elektrycznej, tak? Co już ma wpływ na kwotę wypłaty odszkodowania.
Czy jesteście w stanie uzyskać odszkodowanie od każdego wydarzenia, od każdego zdarzenia?
Powiem tak, to jest trudne pytanie, raczej powiem może inaczej. Na pewno to, co możemy oferować klientowi, to pełną analizę i tutaj ważna informacja, bezpłatną analizę danej szkody, tak? Na podstawie dostępnej dokumentacji jesteśmy w stanie przeanalizować, tak, czy będziemy w stanie cokolwiek tutaj jeszcze uzyskać. I oczywiście no, punktem wyjścia znowu będzie polisa, tak? Czy była, czy nie. Raporty służb, które były, tak chociażby Straży Pożarnej, znów kosztorys, zdjęcia i tak dalej, ale te dokumenty jesteśmy w stanie na pewno informację zwrotną klientowi dać. Jeżeli będziemy w stanie cokolwiek uzyskać, wtedy przedstawiamy klientowi ofertę, działamy. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu byłoby to niemożliwe, to klient również dostanie informację zwrotną, dlaczego nie jesteśmy w stanie mu pomóc.
Andrzej Radomski był moim gościem, Europejski Lider Odszkodowań. Bardzo dziękuję za rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki, mówię Państwu do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.